Centrum, sobota 15:30.
Okej, Michael, weź się tu zatrzymaj, resztę my załatwimy.
No okej.
Patrzcie, ile kamer. Co teraz robimy?
Rush B! Za drzwiami jest sprawca tego szajsu.
Panowie, nieważne co, i tak na trzeźwo tego nie zniosę.
Jebany alkoholiku, masz wypij i przestań truć dupsko.
Dobra, możemy wchodzić.
Gabinet Andrzeja Dudy.
O kurwa.
O chuj.
Kurwa, co pojebana akcja.
Wadajcie następną flachę.
Dobra. Kończymy z tą inflacją. Albo ci wyjaśni łabędź.
Nie strasz, nie strasz.
Nie no kurwa, wypierdolę mu.
Ale proszę, proszę Państwa, przede wszystkim o to, żebyście byli spokojni.
No to po prostu zniżmy ceny i koniec inflacji.
Jeżeli jestem w Madrycie, rozmawiam z prezydentami, rozmawiam z premierami i dowiaduję się tutaj 12%, tutaj 14%, tutaj szczęśliwi, bo tylko 7%. Kto parę lat temu myślał, że którykolwiek kraj będzie szczęśliwy z powodu, że ma 7% inflacji?
Co ty nam tu pierdolisz?
Proszę, żebyście Państwo byli dobrej myśli. Proszę, żebyście trochę zacisnęli zęby i byli optymistami. Nikt z nas się nie spodziewał, że to na nas przyjdzie.
A czy argument, że przyznajesz się do bycia gejem, cię przekona?
Bardzo trudno jest temu przeciwdziałać.
Mam rozumieć, że się zgadzasz.
Dobra, w takim razie uroczyście przysięgnij, że nigdy przenigdy nie będzie inflacji na Mirowie, Targowisku, wszędzie!
Uroczyście przysięgam.
No, tylko jak ceny nie obniżą się, to tu wrócimy.
Bardzo za to dziękuję. Możecie Państwo spokojnie głosować na swoich polityków.
Gdzie jedziemy?
Mirów.